Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj sobota i chciałbym po tym okresie wyjazdowym wrócić do rozważań o różnych lekturach. Dzisiaj Jordan Peterson, Poza porządek, tak to mniej więcej wygląda. Druga książka. Pierwsza dotyczyła wyjścia z chaosu, a druga dotyczy, można powiedzieć, w pewnym sensie wyjścia poza porządek. To znaczy założenie jest takie, że lepszy jest porządek od chaosu, natomiast porządek też nie zawsze nam służy i porządek może być zwodniczy. Taka jest pewna teza ogólna tej książki. No i na razie sobie czytam. I dzisiaj właśnie taka niekonsekwentna, można powiedzieć, niekonsekwentny powrót do tych rozważań z lektury, w tym sensie, że może nie opiszę całej książki, ale odniosę się właśnie do pewnej refleksji z lektury z tej książki. I pierwsza zasada, nie umniejsza pochopnie wartości instytucji społecznych. No taka zasada, która można by powiedzieć odnosi się do naszej zindywidualizowanej zachodniej cywilizacji, w której rzeczywiście mamy dzisiaj, można powiedzieć, no to do czego nas się przekonuje, to tak naprawdę pogarda. To taka, bym wręcz powiedział, wrogość wobec instytucji społecznych, tak? Które rzekomo nas kontrolują, które rzekomo nas w jakiś sposób ograniczają, tłamszą. No jest to pewna oczywista fikcja. Znaczy fikcja jest taka, że jeśli nie mamy tej kulturowej pomocy, jeśli nie korzystamy z pewnych zasad, z pewnych wartości, które nam dostarcza nasza wspólnota, to jesteśmy tak naprawdę kompletnie pogubieni. To jesteśmy nikim. To jesteśmy po prostu, no to jesteśmy w sensie faktycznym nikim. Nie mamy nic. Jesteśmy nikim. Nikim określonym. Jest to kompletnym, ja bym powiedział, jest to receptą na kompletne samobójstwo. Nie mówię teraz o takim biologicznym, chociaż też być może, ale o takim społecznym samobójstwie, że po prostu no, to wszystko gdzieś płynie, to wszystko jest niczym nieokreślonym. W każdym razie tutaj trochę przeczytam jego przypis z 60 strony i on tutaj komentuje potrzebę w ogóle historii, opowieści. Mówi właśnie o tym, że te opowieści są taką strukturą, które, szczególnie opowieści, w które wierzymy, no i w tym kontekście ewidentnie chrześcijaństwo jest taką opowieścią daną od Boga, żebyśmy właśnie się odnaleźli, żeby to życie nasze w tej całym, można powiedzieć, dynamice pomiędzy chaosem a porządkiem i jeszcze wychodzeniem czasami poza porządek, bo nie zawsze ten porządek jest czymś dobrym, czasami trzeba poza niego wyjść. I mówi właśnie, że opowieści są pewną taką najlepszym komentarzem, który nam poddaje porządek, ale porządek właśnie w taki twórczy sposób, że czasami pokaże nam jakąś inną zasadę, inną wartość.
Wybitne opowieści opisują postaci oraz ich działania, odzwierciedlając w ten sposób podświadome struktury oraz procesy pomagające nam przełożyć nieprzejednany świat faktów na możliwy do podtrzymania funkcjonalny, oparty na wzajemności społeczny świat wartości. Tutaj, co ciekawe, odnosi się do nas i to przeczytam. Przejawem tego mechanizmu jest na przykład spotykana często u amerykańskich wyznawców ewangelicznego protestantyzmu tendencja, by w obliczu nowych problemów egzystencjalnych zadawać sobie pytanie, jak w takiej sytuacji postąpiłby Jezus. Czyli znamy to wszyscy, to What would Jesus do? Takie nawet są różne opaski na rękę, z których, przyznam, czasami się śmiałem, bo jakby no nie zawsze wydawało mi się to takie oczywiste. Natomiast on to bardzo traktuje tutaj pozytywnie i z pokorą przyjmuje to jego napomnienie mnie. Mówi tak. Łatwo drwić sobie z takiego podejścia. Tymczasem wskazuje ono wyraźnie na wartość tkwiącą w opowieściach. Kiedy dana narracja zostanie zinternalizowana, czyli przyjęta wewnętrznie, można ją potem, albo uwierzona po prostu jest, wierzymy w nią, można ją potem wykorzystać jako matrycę służącą do tworzenia nowych punktów widzenia, spostrzeżeń czy zachowań. Może się to wydawać naiwne lub wręcz aroganckie, że wyobrażamy sobie, jak postąpiłby sam Zbawiciel, stając twarzą w twarz z ograniczeniami dnia codziennego. Tymczasem podstawowym celem narracji religijnych jest właśnie zachęta do naśladowania. Jest to bardzo ciekawa myśl. Myślę, że to jest myśl, która właśnie pokazuje na znaczenie Biblii, znaczenie chrześcijaństwa, znaczenie Ewangelii, znaczenie wiary. Może nie wszystko będziemy rozumieć dokładnie tak samo, ale jeśli ten punkt odniesienia jest i nieprzypadkowo jest to, zwróćcie uwagę, punkt odniesienia nie w jakichś abstrakcyjnych zasadach, chociaż trochę ich mamy gdzieś tam u apostoła Pawła w listach, napomnień i zachęt, ale no chyba, no, ale Ewangelia jest po prostu opowieścią. Opowieścią o Chrystusie, którego mamy naśladować, który no właśnie mówi i o zasadach, i wartościach, które trzeba zachowywać, i często o wychodzeniu poza te, można powiedzieć, przyjęte zasady i wartości, ale nigdy nie wychodzenie poza wolę Ojca. Czyli jakby jest kolejnym punktem odniesienia, jakby jest szersza czy głębsza narracja, tak? Ta narracja, która jest jakby najważniejsza, najbardziej podstawowa i która, popatrzcie, że służy ludziom w całej tej różnorodności pokoleń, w całej różnorodności narodów, w całej różnorodności kultur, w całej różnorodności technologii, w całej różnorodności kościołów, wyznań, które istnieją, języków i tak dalej, i tak dalej. I myślę sobie, że to jest taka pochwała i opowieści, i Biblii, i wiary, i tego, że właśnie to jest najlepsze, co mamy. Żebyśmy się tego trzymali, bo potrzebujemy właśnie nie umniejszać pochopnie wartości instytucji społecznych oraz twórczych osiągnięć. I chrześcijaństwo nam w tym pomaga.
Panie, dziękujemy Ci za to, że nasza wiara jest właśnie takim zakotwiczeniem nas w tych wszystkich chaosach, porządkach, przemianach. Daj nam, Panie, trwać przy Tobie, daj nam czerpać zawsze właśnie z tej prostej, ufnej wiary do Ciebie. Niech to, Panie, Tobie przynosi chwałę, a nam zbawienie i ochronę i prowadzenie Twoje w naszym życiu. Z Bogiem i do zobaczenia.